Dla zdrowej, pięknej skóry trzeba wiedzieć, jakie kosmetyki wybrać. W tym filmie podpowiemy, jak dobrze dobierać kosmetyki do skóry. Używaj tylko kosmetyków odpowiednich dla Twojego typu skóry. Masz suchą skórę? Unikaj produktów do cery tłustej. Stosuj kremy do okolic oczu, powiek i szyi. Inne kremy mogą być za ciężkie i powodować opuchnięcia pod oczami. Wmasuj żel lub mleczko oczyszczające przez około 2 minuty. To mniej więcej tyle czasu, ile potrzeba, by składniki tych preparatów związały się z zanieczyszczeniami skóry. Jeśli żel lub mleczko zostanie na skórze krócej, prawdopodobnie nie oczyściłeś jej prawidłowo. Żele pomagają usuwać wodniste zanieczyszczenia, takie jak pot. Balsamy usuwają bardziej tłuste zanieczyszczenia, np. sebum. Płyny dwufazowe świetnie nadają się do mycia twarzy, zwłaszcza z makijażu. Zawierają one fazę wodną i fazę oleistą. Namocz wacik płynem i przecieraj twarz, aż będzie czysta. Pamiętaj o wymianie wacików. Przed nałożeniem kremu wklep tonik odpowiedni dla Twojej cery. Pomaga on przywrócić naturalne pH skóry, zaburzone przez środki myjące. Zaburzone pH osłabia skórę, zwiększając jej podatność na infekcje. Tonik poprawia też wchłanianie składników kremów i ma dodatkowe korzyści pielęgnacyjne. Jeśli masz cerę trądzikową, mieszaną lub tłustą, możesz też delikatnie przetrzeć twarz wacikiem nasączonym tonikiem. To zapewni dokładne oczyszczenie Twojej skóry. W ciągu dnia stosuj tylko krem dzienny odpowiedni dla Twojego typu cery. Zawiera on filtry UV chroniące skórę przed szkodliwym słońcem. Pamiętaj o kremach z filtrem UV w ciągu dnia, minimum SPF 30, najlepiej SPF 50. Promieniowanie UVA i UVB odpowiada za 90% starzenia się skóry. Dla ochrony skóry stosuj kremy na noc. Mają więcej składników wspomagających nocną regenerację skóry. Nałóż krem na kilka punktów twarzy i szyi. Potem delikatnie wmasuj, rozprowadzając równomiernie po twarzy i szyi. Na koniec wklep. Złuszczaj raz lub dwa razy w tygodniu. Po złuszczaniu użyj maseczki oczyszczającej. Potem nałóż maseczkę nawilżającą, odmładzającą lub łagodzącą, zależnie od potrzeb skóry. Złuszczanie usunie martwy naskórek, przygotowując skórę do lepszego wchłaniania składników maseczki. Peelingi enzymatyczne są dobre dla każdego typu skóry, zwłaszcza wrażliwej i suchej. Peelingi drobnoziarniste można stosować na cerę mieszaną i tłustą, jeśli nie masz wyprysków. Stosowanie tych kroków pomoże Ci osiągnąć lepsze efekty w pielęgnacji skóry. Więcej informacji znajdziesz w mojej szkole totalnego odmładzania już wkrótce. Znajdziesz tam 12 kursów oferujących kompleksowe podejście do odmładzania. Dzięki za oglądanie, nie zapomnij obserwować i subskrybować po więcej świetnych treści. Żyj pięknie i młodo, Marta.